Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie panny na moim kanale i zapraszam do czytania. Robimy to czytanie na trzy miesiące do pół roku i zobaczymy, jakie zmiany nadchodzą w Waszym życiu. Co może się y, takiego zmienić. Wypadły karty As mieczy, Głupiec, Sąd i Słońce. Te karty y, pokazują umowy, y, podpisy, decyzje dotyczące dzieci, um, decyzje dotyczące spraw urzędowych również lub założenia firmy, powołania jakiegoś nowego projektu do życia. Ale dobrze, zobaczmy, jaka zmiana przychodzi do Waszego życia. Cztery kielichy. Jeśli się z czymś nosiliście, jeżeli czuliście, że nadchodzi moment podjęcia decyzji, to najprawdopodobniej będzie ten czas. To jest czas wrócenia do jakichś starych, starych um, utraconych szans, spróbowania jeszcze raz, odbudowania tego, co też teraz wydaje się Wam, że tracicie. Cztery kielichy to zmiana w obszarze aktywności, aktywności również tej emocjonalnej, wykorzystania szans i możliwości. W temacie nudy, niespełnienia tutaj wydarzają się zmiany. Jeżeli w ostatnim czasie myśleliście, mieliście jakieś uczucie tego, że coś Wam przelatuje przez palce, że coś tracicie, że coś się Wam wymyka, myślę, że będziecie mogli to jakoś utrzymać, jakoś mądrze wykorzystać. Zobaczmy, jakie jest wyzwanie w tym obszarze. I pojawia się nam, nam sąd po raz kolejny. Po raz kolejny, ponieważ to jest karta, która wypadła. Sąd mówi o podjęciu ważnej decyzji. To jest tak albo nie. To jest ostateczność. To jest wybierasz tą drogę albo tą. Idziesz w lewo albo w prawo. E, mówisz tak albo nie. Mówisz prawdę na sto procent albo w ogóle. Kompleksowe oczyszczenie, pełne oczyszczenie. To jest tutaj wyzwanie. Wyzwaniem również mogą być sprawy urzędowe, które mogą Was przerastać e, i e, przez to powstrzymywać przed wykorzystaniem jakiejś szansy. E, również e, Wasze... Mm, uciekło mi słowo, um, pozwolenia, kompetencje, które są jakoś potwierdzone dyplomami, które są potwierdzone wykształceniem. To jakby Was też powstrzymywało, że ja nie mam jakiegoś tytułu, że ja się do czegoś nie nadaję. Dołożymy jeszcze jedną kartę do sądu i Król Kielichów. Ja myślę, że Przed Wami jest decyzja, która jest wyzwaniem emocjonalnym. Ona może dotyczyć partnerstwa, ona może dotyczyć tego, czy komuś pomagać, czy dalej się kolegować z jakimś towarzystwem też, czy chcecie być dalej częścią jakiejś społeczności, czy dalej chcecie pełnić jakąś funkcję dla kogoś. Słońce, też ta karta wypadła razem z sądem. Paź denarów i głupiec. Pokazują Wam się dzieci. Dla wielu panien może to mówić o tym, że e, musicie podjąć decyzję dotyczącą dziecka albo dotyczącą jakiejś niedojrzałej osoby, która Was wykorzystuje. Tracicie okazję przez to, że swoją em, energię marnujecie na relacje z kimś, kto mm, trochę tak jakby żeruje na Was. Dla niektórych osób to może być dziecko, które nie, nie może się usamodzielnić, które sobie nie radzi. Dla innych to nie jest dziecko, lecz jest to mm, lecz jest to po prostu jakaś osoba niedojrzała. Ta osoba niedorosła, emocjonalnie jest niedorosła, jest emocjonalnie od Was zależna i jakoś powstrzymuje Was. Braki tej osoby, może jest jakaś zaborcza, może denerwuje się, kiedy, nie wiem, wychodzicie, może odmawia Wam prawa do spotykania się z kimś, cokolwiek. Ta osoba jakoś pozbawia Was szans, sprawia, że Wasze życie może być niepełne. Jeżeli mówimy tutaj o dziecku, to dla niektórych osób jest to moment decydowania się na dziecko i nie myślenia już tyle o tym, że to jest takie trudne i sobie nie poradzę. Poradzicie sobie. Przekonania na temat dziecka trzeba sobie przepracować. Jeżeli chcecie mieć dziecko, ale jest jakiś problem, nie wiem, nie możecie zajść w ciążę, nie wiecie, kiedy się zdecydować, macie wrażenie, że nigdy nie jest odpowiedni czas, że sobie nie poradzicie finansowo i tak dalej. Owszem, ja rozumiem, to są jak najbardziej zasadne obawy, ale a propos obaw, to muszę Wam coś takiego powiedzieć. My możemy jakby prognozować tylko na bazie naszych doświadczeń dotychczasowych. Czasami pewne rzeczy muszą się wydarzyć, żeby weszły do naszego życia nowe kreacje i nowe możliwości. Co mam na myśli? Może teraz nie widzisz na horyzoncie szansy poprawy swojej sytuacji materialnej, że coś się zmieni, że będziesz więcej zarabiać albo coś, cokolwiek takiego. I dopiero decyzja o dziecku może uruchomić, bo nie ma na razie takiej potrzeby. A kiedy dziecko się pojawi, wtedy pojawi się potrzeba i wtedy pojawią się też możliwości.
Poradzisz sobie, wszystko będzie dobrze. Jeżeli bardzo tego chcesz, ale lęk cię przed tym powstrzymuje, to nie lękaj się, droga panno. Dasz sobie radę. Również twoje dziecko da sobie radę. Myślę, że w odpowiednim wieku można już wypchnąć je z gniazda. Również możecie mieć spore jakby obawy mm, odnośnie wyjścia z domu, skupienia się na swoich ambicjach i możecie realizować się tylko poprzez wychowywanie dziecka. Jeżeli jesteście tą osobą i boicie się zostawić gdzieś tam dziecko samo, skupiacie się bardzo na jego tematach szkolnych, zaniedbałyście, zaniedbaliście swoje jakieś, nie wiem, hobby, pasje, nie, nie macie czasu dla, sie- dla siebie. Tutaj też trzeba by było to przemyśleć bardzo dobrze. Dlaczego? Dlaczego ja skupiam się tylko na tym dziecku? Dlaczego, nie wiem, nie wracam do pracy, mimo że mówię, że chcę? To trzeba by było dobrze przemyśleć, czy jest coś, czego się boisz, czy może nie, nie unikasz tego tematu, boisz się tego, co się stanie, kiedy podejmiesz pewne decyzje i mówisz, że chcesz je podjąć, ale tak naprawdę to, to bardzo boisz się, bo nie wiesz, co będzie dalej. I ja bym chciała wam powiedzieć, będzie dobrze. Możecie przez najbliższe trzy miesiące do pół roku właśnie podjąć, podjąć te odwlekane decyzje. Rada, rada dla panny, jak sobie z tym poradzić, czego to wymaga. Dwójki mieczy. Ech, by się chciało powiedzieć, przecież się nie rozdwoję, a jednak, a jednak trzeba się rozdwoić, trzeba zauważy-, zauważyć jedno i drugie. Wejść w pewien, może nie tyle dualizm, ale pozwolić sobie na zobaczenie różnych perspektyw jakiejś sytuacji. Dwa miecze mówią o pokoju w, umysł, w umyśle, ale na tej e, talii widzimy też, że z tego jednego miecza, z jakiejś idei robią się dwa. Tak jak mamy as denarów i mamy dwójkę denarów, gdzie zaczyna nam się więcej, prawda? Mamy miłość i mamy dwójkę kielichów, czyli wymianę tej miłości. I mamy miecze, mamy myśl i dwójkę, czyli mamy dylemat, mamy dwie strony medalu, e, możemy z różnych perspektyw, perspektyw spojrzeć na jakąś sytuację i jednocześnie jedno drugiego nie wyklucza. Także to, czego tutaj potrzeba, to jest zobaczenie, że okej, dobra, ja owszem, na przykładzie na przykład tego dziecka, no nie? Owszem, ja to robię, bo kocham moje dziecko, bo chcę o nie dbać, bo chcę być jak najdłużej z tym dzieckiem, bo chcę dbać o to dziecko. I to jest prawda, ale to jest tylko część tej, tej całości. Bo jest jeszcze taka część, która na przykład mówi o tym, że jest to dla mnie dobra wymówka też, żeby nie mierzyć się z różnymi wyzwaniami.
To jest bardzo, bardzo dobry argument. Nikt nie może go zakwestionować, prawda? Unikam, e, przez to wszystko, co robię dookoła, na przykład mojego dziecka, unikam konfrontacji z jakąś inną prawdą. Mm. To może również dotyczyć kwestii założenia swojego biznesu, wejścia w jakąś taką odpowiedzialność. Także w tej dwójce mieczy to jest najważniejsze, żeby pozwolić sobie na widzenie różnych aspektów tej samej sprawy, które mogą nie, jakoś um, istnieć, egzystować obok siebie. Jedno drugiego nie wyklucza. Mhm, to jest wasza karta, pustelnik, czyli dwójka mieczy i pustelnik. Te karty mówią o tym, żebyś zajrzał i zajrzała w głąb swojej duszy, w swoje wnętrze. Tam jest odpowiedź na ten dylemat. Skoczyć czy nie skoczyć, zdecydować się czy nie. Już jest czas czy jeszcze nie. Dlaczego coś cię powstrzymuje? Dlaczego cię, się hamujesz? I mamy tutaj Matkę Wody, czyli Królową Kielichów, która jakoś poświęca się też, opiekuje, ona kocha, ona się troszczy, ale mamy tutaj strach. Piątka mieczy, strach. Więc zobaczcie, czego się boicie, dlaczego jakaś okazja może wam uciekać, dlaczego mija kolejny miesiąc, tydzień, rok i wy nie sięgacie po to, czego pragniecie. Ciągle będąc zajęci czymś innym, ciągle jest jakiś argument, który mówi, jeszcze nie teraz, teraz nie mogę, teraz muszę zająć się tym. Um, nie wiem, dziecko potrzebuje tego, lepszy czas będzie za pół roku, za rok, prawda? Tu jest pewne pragnienie, ochota. Czego wy chcecie, zobaczymy. Moje panny, czego wy tak bardzo chcecie? Co wam e, ucieka sprzed nosa? Kolejna niewykorzystana okazja. Nadarzyła się okazja i po raz kolejny speniałam. Czego chcesz, panno? As denarów. Chcesz nowego początku? To jest praca, to jest stworzenie czegoś, doprowadzenie do perfekcji, zadbanie, troszczenie się na poziomie materialnym. To może być zmiana pracy, powrót do pracy, założenie firmy, rozwinięcie biznesu, um, inwestycja, budowanie domu, królowa denarów. Tak, to jest bardzo materialne. Bardzo materialne pragnienie, bardzo fizyczne. To może być też kwestia zabawy, ruchu, cielesności, e, seksualności, dziecka, starania się o dziecko, e, wzięcia czegoś pod opiekę. Chcę się tym opiekować, chcę się o to troszczyć, e, chcę dać temu życie, e, chcę, żeby to się rozwijało, żeby to wzrastało. No i dobrze, jeżeli to przepracujemy, jeżeli wykorzystacie tą nadarzającą się okazję, tej czwórki kielichów, która tutaj jest, to co mamy dalej? Mamy cztery denary, więc na razie um, dosyć stabilnie jest, powolutku. I mamy słońce. Mamy kolejne karty. Kolejna czwórka, cztery buławy i kolejna czwórka, cesarz. Widzę tutaj nie tyle jakąś rewolucyjną zmianę, co ustabilizowanie swojego życia i zadbanie o jego bezpieczeństwo. Zabezpieczenie się na przyszłość, stworzenie czegoś bardzo stabilnego, to jest założenie firmy, poszerzanie rodziny, założenie domu, budowa domu, zabezpieczenie domu, zadbanie o bezpieczeństwo w domu, tak żeby w moim życiu było bezpiecznie. Um, ogrodzenie, ja widzę to jako ogrodzenie podwórka, ogrodzenie, um, tak żeby coś na tym podwórku, wiecie, mogło się rozwijać, e, rosnąć. To jest, wiecie, ogród, to jest e, bezpieczne miejsce, tam mogą biega, biegać dzieci i się bawić i się nic im nie stanie. Symbolicznie to widzę. Um, swoje własne miejsce, własne cztery kąty. Um. Nawet jakieś zabezpieczenie terenu w sensie mm, kamer, <laughs> nie wiem, może jakichś zasieków, nie, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale tutaj widzimy stworzenie bezpiecznego środowiska. Stworzenie sobie świata, który będzie wspierał to, co chcecie budować, tworzyć, stworzenie sobie możliwości, ram czasowych dla czegoś, wyznaczenie tych ram. Dwa kielichy, dziewięć. Zrozumienie, że nie zranię tym kogoś innego, że dbając o swoje bezpieczeństwo i wyznaczając granice swojego świata, mogę się w tym samym, w tym świecie rozwijać, mogę do niego kogoś zaprosić i jednocześnie to nie jest odrzucenie kogoś innego. Uświadomienie sobie, że, mm, że potrzebuję tego, by się rozwijać. Okej. Że nie porzucę kogoś, że kogoś nie zranię. No i zobaczmy karty wyroczni. Karty wyroczni dla Was. Karty wyroczni dla Panny. Macie y, wspaniały y, czas, pięknie wszystko się ułoży, tak jakby <laughs> idealny układ planet dla Was i podjęcie tej decyzji bardzo spontanicznie.
To jest trochę tak, że zazwyczaj byście myśleli nad tym, ważyli, roz, rozważali, pytali się, czekali na odpowiedni moment, a tutaj mamy taki, taki zbieg okoliczności, w którym możecie odrzucić swoją obawę, swój lęk i w końcu sięgnąć po to coś, czego pragniecie. Bądźcie dla siebie delikatni, nie denerwujcie się, czy sobie poradzicie, czy nie, nie czepiajcie się aż tak bardzo siebie, nie bądźcie tacy krytyczni wobec siebie, to, to rozwiniecie się w tym byciu sobą. Jesteście warci tego, żeby o was, żebyście o siebie dbali. Wy jako osoby, jako ty, istota, nie wiem, Maria, Krzysiek, Joanna, Zenon, nie ojciec, nie pracownik, nie specjalista, nie ktoś dla innych, tylko ty, ty dla siebie, to jak ty to widzisz. Ty i twoje zdanie jesteś tutaj ważny, ważna. Cała ta sytuacja, zdecydowanie się na tego asa denarów przy tej czwórce kielichów sprawi, że będziecie jeszcze lepsi. Nie ulegajcie złudzeniu, że się do czegoś nie nadajecie, że na was nie warto wydawać pieniędzy, że sobie nie poradzicie. Nie ulegajcie takim pokusom, bo, bo te myśli będą was kusić i, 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 i one są nieprawdą, one są nieprawdą. Słuchajcie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę wszystkiego dobrego, mam nadzieję, że to czytanie się podobało Wam, mam nadzieję, że zostawicie subskrypcję po tym filmie i komentarz, łapkę w górę. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i zapraszam do innych filmów na moim kanale. Do zobaczenia, do usłyszenia, pozdrawiam.